Dzień dobry, ja nazywam się Michał Kokoszkiewicz, jestem dziennikarzem magazynu Wiadomości Handlowe i witam Państwa bardzo serdecznie na naszym YouTube'owym kanale. Dzisiaj gość wyjątkowy, prezes zarządu Makro Cash & Carry Dominik Branny. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Będziemy mówić właśnie o Makro, o hurcie, o detalu, o sieci Odido oraz o sektorze HoReCa. Panie prezesie, zacząć chciałbym jednak przede wszystkim od podsumowań, bo i taki okres teraz mamy, okres podsumowań. Ostatnie 12 miesięcy, jaki to był czas dla Makro, gdyby mógł go pan podsumować w kilku zdaniach?
Tak, rzeczywiście to jest czas podsumowań, aczkolwiek rok kalendarzowy się nie skończył dla nas, natomiast rok finansowy kończy się we wrześniu, więc w pewnym sensie te podsumowania 12 miesięcy roku finansowego mamy za sobą. Patrząc na ten rok, to przede wszystkim rok trudny, bardzo intensywny, bardzo wymagający. Rok, w którym wiele działo się z punktu widzenia zewnętrznych okoliczności. Pamiętamy, cały czas mieliśmy duży wpływ COVID-u i lockdownu i restrykcji z tym związanych na wszystkie sektory, a w naszym przypadku to jest bardzo duży wpływ na sektor gastronomii. Dalej początek wojny w Ukrainie, który wywołała również przesilenia, jeżeli chodzi o cały rynek i różne branże. I wreszcie, jak powiem, napędzająca się inflacja, więc można powiedzieć, że na wielu frontach i cały rynek i biznes był wyeksponowany. Jaki to był dla nas rok? Był, tak jak na rynku, był trudny, intensywny, ale udany. Udany, bo udało się przede wszystkim, jeżeli chodzi o sektor gastronomii, mocno wykorzystać nasze atuty związane i z ofertą, i z atrakcyjnością komercyjną naszej oferty handlowej dla naszych klientów i narzędzia, które dla klientów prezentowaliśmy, były bardzo atrakcyjne w tym okresie czasu, więc rzeczywiście klienci z nich korzystali. W efekcie zanotowaliśmy bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o wzrost i udziały rynkowe, jeżeli chodzi o gastronomię. W przypadku obszaru handlu detalicznego, który stanowi drugi filar naszej strategii, wynik koncentrował się mocno na tym, aby przejść transformację w kierunku przede wszystkim większej ilości nowych placówek Odido w nowym formacie. I tu udało nam się osiągnąć wynik otwarcia 100 nowych placówek, jeżeli chodzi o całą markę Odido.
Czyli rozumiem, że we wszystkich segmentach, obszarach działalności udało się zanotować wyniki, które Was satysfakcjonują.
Całościowo biznes wzrósł blisko 18% rok do roku. Mając na uwadze, że to był jeszcze rok obarczony COVID-em, to był to bardzo dobry wynik.
Panie prezesie, jak zatem wyglądają te perspektywy na kolejne miesiące? Wszyscy wiemy, z czym biznes w ogóle musi się mierzyć. Wielopoziomowy kryzys, wysoka inflacja, wysokie koszty energii.
Jakie te przynajmniej kilka pierwszych miesięcy 2023 roku będą dla Was? Co się będzie tutaj działo?
Perspektywy z tego, co słyszymy i czego doświadczamy, zarówno Makro jako biznes, ale przede wszystkim dla nas, co najważniejsze, to w jaki sposób doświadczają tego nasi klienci, bo z tym jesteśmy bezpośrednio powiązani, to zarówno w obszarze gastronomii, jak i handlu detalicznego, nie są najbardziej optymistyczne, bo dokładnie to, o czym Pan mówi, to jest kwestia inflacji, rosnących cen energii, to jest kwestia kosztów pracy, to jest kwestia również zdolności płatniczych, a więc rozliczania się w czasie. To są te wszystkie presje, którym i mały biznes, i takie podmioty jak Makro, te z tym biznesem pracujące, są poddawane. I teraz jak patrzę na perspektywy, to one oczywiście nie jawią się bardzo pozytywnie, dlatego tak istotne jest, w jaki sposób podmioty typu Makro na to odpowiadają, a więc w jaki sposób dbają o stabilność asortymentową, stabilność oferty handlowej i również wsparcie, jeżeli chodzi o tak zwane payment terms, czyli warunki płatności. Co jest niezwykle również istotne, to jest to, żebyśmy nie gubili przede wszystkim oglądu, jakiej natury są przedsiębiorcy, z którymi pracujemy, kim jest mały biznes, małej wielkości biznes na polskim rynku. To jest przede wszystkim przedsiębiorca, który wykazał się w ostatnich paru latach tym, że potrafi w bardzo trudnych warunkach szybko się dostosować i znaleźć rozwiązanie. Mamy bardzo kreatywnych, dynamicznych i niepoddających się przedsiębiorców na polskim rynku, w związku z czym ja jestem absolutnie optymistą, jak z tego wyjdziemy. Natomiast to, że to będzie trudny okres, to nie ulega wątpliwościom, bo wszystkie wskaźniki na to wskazują. Czego bym się najbardziej potencjalnie obawiał, to jest oczywiście spadku siły nabywczej konsumentów, spadku optymizmu konsumentów, bo to się przełoży oczywiście na to, w jaki sposób będzie wyglądał koszyk zakupowy na rynku detalicznym, czy w jaki sposób będziemy wydawali pieniądze jako obywatele, na przykład w restauracjach, prawda? Więc to jest, myślę, taki punkt, którego bym się potencjalnie najbardziej obawiał, ale nawet jak on się pojawi, to i tak jestem przekonany co do tego, że odpowiedź polskich przedsiębiorców na to, w jaki sposób znaleźć drogę, w jaki sposób poszukać rozwiązań, będzie pozytywna.
A jak ten kryzys, panie prezesie, wpłynie w ogóle na rynek hurtowy w Polsce? Czy tutaj będą musiały zajść jakieś zmiany o charakterze strukturalnym, czy może jeżeli chodzi o zmiany strategii, jak to może się odbić na nas, na całym hurcie w Polsce?
Nie sądzę, że tu nastąpi jakaś masowe przetasowanie na rynku hurtowym. Są pewne trendy, które na rynku dość jasno się ogólnie, nie tylko na rynku hurtowym, ale na rynku ogólnie całego handlu wytyczają drogę od jakiegoś czasu. Czasami okoliczności typu właśnie spowolnienie gospodarcze mogą pewne trendy przyspieszać albo spowalniać, natomiast nie spodziewałbym się, że tu nastąpi jakieś totalne przetasowanie na rynku hurtowym. Natomiast to, czego się zdecydowanie spodziewam, to jest to, że będzie dalej postępowała, być może w przyspieszony sposób, zmiana struktury handlu detalicznego i w tym zakresie przede wszystkim trend związany z tym, że coraz większy udział będzie franczyzobiorców w małym formacie. To jest trend, który widzimy i on może się bardzo pogłębić, a wręcz przyspieszyć w momencie, kiedy rzeczywiście to spowolnienie gospodarcze będzie mocno się przekładało na popyt.
A nie boi się pan rosnącej presji ze strony dyskontów? No bo jednak konsumenci stawiają na niskie ceny w dobie wysokiej inflacji, te dyskonty są im w stanie to zaoferować. Czy tutaj nie będziemy mieli jakiejś takiej polaryzacji, no i jednak przesunięcia się tego ciężaru jeszcze bardziej do dyskontów?
To dokładnie jest ten punkt, o którym mówię, czyli presja ze strony dyskontów jest i była. To jest pytanie, powiem, czy będzie jeszcze mocniejsza. Naszą odpowiedzią na to jest przede wszystkim to, w jaki sposób wspieramy mały format. Mały format, wsparcie z naszej strony, prócz tak zwanej ogólnej strategii, jeżeli chodzi o ofertę handlową dla małego formatu, to jest właśnie koncept Odido, który jest w pewnym sensie powiem, tarczą, odpowiedzią na to, w jaki sposób trudnym, jeszcze bardziej ostrym, jeżeli chodzi o konkurencję, otoczeniu, dawać sobie radę. Przy zachowaniu jakiejś jednak dozy niezależności, to jeżeli chodzi o sam jak gdyby koncept Odido. Natomiast z pewnością proporcje między małym formatem i resztą handlu detalicznego się będą zmieniać w czasie. Cały czas ten mały format będzie procentowo gdzieś tracił, ale ja pamiętam już nawet 20 lat temu wieszczono koniec handlu tradycyjnego i to na lata rozpisane. Jakoś 20 lat później siedzimy i rozmawiamy.
Nadal ten mały handel żyje, prawda?
I on ma swoje miejsce na rynku i będzie miał. On będzie się transformował. Myślę, że na pewno będzie się transformował w kierunku franczyzy jeszcze w bardziej dobitny sposób. Coraz trudniej będzie temu zupełnie niezależnemu przedsiębiorcy funkcjonować, jeżeli nie ma know-how konkurencji, w jaki sposób konkurować rzeczywiście w otoczeniu, chyba że jego otoczenie jest bardziej komfortowe, to być może ta swoboda jest większa, ale tam, gdzie ona jest bardzo obudowane z wszystkich stron, czy dyskontami, czy innymi sieciami franczyzowymi, to ta konkurencyjność jest dużym wyzwaniem dla indywidualnego klienta, więc co chcę przez to powiedzieć? Kierunek franczyzy będzie mocno eksplorowany przez cały rynek. To widzimy w ubiegłym roku w liczbach. Niezależny detalista będzie poddawany coraz większym presjom. Część z nich zdecyduje się, że to nie jest sposób na życie i funkcjonowanie na rynku.
I w efekcie będziemy mieli zmienione proporcje, ale miejsce dla małego formatu jest i będzie na polskim rynku.
No i to oczywiście prowadzi do tego, że sieci franczyzowe starają się rozwijać swoje formaty, proponować nowe rozwiązania franczyzobiorcom, wy również. Odido Elevate to jest propozycja Makro, to jest koncept Makro dla sieci Odido. Co to w zasadzie jest za koncept i co on może dać franczyzobiorcom, albo jaką przewagę może dać franczyzobiorcom, jeżeli chodzi o tych, którzy chcą z wami współpracować?
Odido jako marka jest długo obecna na polskim rynku, bo to już ponad 10-11 lat, więc jak gdyby w tym okresie czasu zaznaczyła się, ma swoje miejsce na rynku, ale funkcjonowała bardzo mocno w tak zwanym formacie, nazwijmy to potocznie luźnym, tak zwanej soft franczyzy, miękkiej franczyzy, a więc opartej na porozumienie współpracy, warunki współpracy i duża, duża niezależności.
Jednak duża doza niezależności.
I gdzie idziemy w kierunku Elevate? Przede wszystkim nie chcemy zupełnie zabrać elementu niezależności, więc Elevate jest konceptem w pewnym sensie sprofesjonalizowania Odido jako konceptu. Też popatrzenie na Odido jako sklep, w którym my jesteśmy w stanie właśnie dokładnie wyposażyć naszego klienta w całe oprzyrządowanie, w jaki sposób konkurować na rynku, na którym się znajduje, ale bez zabierania tego, na czym wielu naszych partnerów, wielu naszym partnerom handlowym zależy, to jest utrzymanie tego, że mają wpływ na biznes, a nie tylko egzekwują czy implementują to, co jest im powierzone. I to jest ta podstawowa, jak powiem, różnica, jeżeli chodzi o twardą franczyzę, a to, co oferuje Odido Elevate. Jednocześnie my oferujemy ze swojej strony większy poziom wsparcia, więc większy poziom wsparcia to jest przede wszystkim pracujemy nad tym, w jaki sposób układane są kategorie w sklepie, w jaki sposób poprawić wynik, w związku z czym zarówno obrotowy, jak i profitowy bezpośrednio naszego klienta. Widzimy w tej grupie klientów, w którym ten model wprowadziliśmy, że to się przekłada dokładnie na wzrost odsprzedaży naszych klientów, a więc generuje to nie tylko wzrost obrotów, ale generuje również większą marżę. Bo jedną z rzeczy, którą chcemy gwarantować w tym modelu, to jest również poziom marżowości, dzięki czemu właśnie dokładnie ten klient jest w stanie, powiem się, na tym lokalnym rynku, coraz bardziej konkurencyjnym, o czym wcześniej mówiliśmy, rzeczywiście utrzymać i konkurować skutecznie.
A możemy powiedzieć, chociaż zdradzić, jak ta marżowość wzrasta w takim koncepcie Elevate versus powiedzmy dotychczasowy koncept Odido?
To nie jest element, gdzie można operować poziomem tak zwanej średniej. To jest, myślę, każdy indywidualny punkt startowy klienta, w zależności od lokalizacji, w zależności od również punktu, w którym już jest dzisiaj, powiem, co jest, jeżeli chodzi o potencjał danej lokalizacji plus rzeczy, które można wprowadzić, co jesteśmy w stanie wspólnie wypracować jako ten element podnoszący, element profitowości. Także tu jak gdyby jedna liczba jest statystycznie nieistotna.
Panie prezesie, to tak jeszcze szerzej o całej sieci Odido. W jakim ona jest stanie, jaki ma stan posiadania dzisiaj i jak ona ma wyglądać za 2, może 3 lata? Jakie są perspektywy przed nią i jak Makro chce ją zmieniać?
Naszą ambicją ilościową jest po tym, jak w ubiegłym roku finansowym, tak, który traktowaliśmy jak tak zwany rozruchowy, jeżeli chodzi o pierwszy rok i też docierania się jak gdyby z całym konceptem i patrzenia, w jaki sposób on się na rynku osadza, co generuje również dla naszych klientów przede wszystkim, bo to nie jest koncept dla Makro, tylko to jest koncept dla naszych klientów i to ma sens również dla Makro. Tak to na to patrzymy, więc z drugiej, więc po tym rozbiegowym roku, nazwijmy to, naszą numeryczną ambicją jest otwieranie w nowym formacie 500 sklepów rocznie. Przy czym trzeba powiedzieć, że najważniejszym elementem jest nawet nie liczba, tylko i ona oczywiście jest targetem, czy jak gdyby naszą aspiracją, żeby to robić, ale najważniejsze, żeby robić zgodnie z zasadami, a nie tylko numeryką. Czyli rzeczywiście, żeby to, co jest naszą obietnicą dla klienta w formacie Odido Elevate, było rzeczywiste, przekładało się na wynik, do którego się zobowiązujemy wspólnie, a nie tylko i wyłącznie, żeby robić numerykę brandową na rynku. Dzisiaj sieć Odido to jest 2000 sklepów, z czego 100 jest w nowym formacie i tak jak powiedziałem, 500 rocznie chcemy dodawać.
Czyli utrzymanie standardu przede wszystkim, a nie jakaś taka masowość, która miałaby nabijać licznik, który fajnie wygląda w przekazie i w komunikatach, a gdzieś tam pewnie później jest problem z dowiezieniem dobrej jakości. Panie prezesie, chciałem jeszcze zapytać, przechodząc płynnie, chciałem zapytać o sektor HoReCa, no bo to ważna część waszej działalności. Tak jak pan wspomniał, trudne miesiące za sektorem HoReCa, bo najpierw COVID, teraz z kolei inflacja, konsumenci gdzieś szukają tych oszczędności, często właśnie na jakichś takich wyjściach na miasto. To jakie scenariusze dla tego sektora na najbliższy czas? Bo to, że będzie trudno, to wiemy, ale będą masowe, nie wiem, upadki, czy może jednak uda się przetrwać temu sektorowi?
Sam dokładnie chciałbym wiedzieć, jaka będzie dynamika, natomiast powiedziałbym tak, przede wszystkim dla sektora gastronomii myślę, że perspektywy długoterminowe są absolutnie pozytywne. To jest pewien już mocno ugruntowany trend konsumencki. Ludzie się bardzo przestawili na to, aby rzeczywiście eksperymentować z konsumpcją poza domem w różnych formatach gastronomii. To widzieliśmy przez szereg lat i oczywiście jedyne, co najbliższe 2-3 lata mogą zrobić, to jest troszkę spowolnić ten kierunek, ale długoterminowo gastronomia jest w dobrej formie, jeżeli chodzi o to, jakie jest zapotrzebowanie konsumenckie na to i ten trend moim zdaniem nie zostanie, może zostać zakłócony chwilowo, ale nie zmieni się długoterminowo. W najbliższych 2-3 latach oczywiście presja kosztów pracy, kosztów energii będzie bardzo widoczna. To już widać w wielu miejscach, powiem, że są, nie wiem, jest coraz więcej lokalizacji pod wynajem na horekę, bo ktoś zdecydował się, że to nie jest okres, w którym rzeczywiście funkcjonować. To można skutecznie funkcjonować. Powiem, to widać też różnicę między poszczególnymi rynkami. Pewnie powiem, trochę inaczej to wygląda w Warszawie versus na rynkach pozostałych. Ten poziom dzisiaj, jak wygląda konsumpcja również w Horece, też jest zróżnicowany regionalnie. Natomiast tak jak było w COVID-zie, jak COVID był bardziej drastyczną formą dla gastronomii niż jest obecna sytuacja. Dlatego, że COVID z dnia na dzień praktycznie rzecz biorąc pozamykał.
Tak, ingerowano w samą organizację pracy de facto.
I wtedy jakbyśmy odgrzebali wszystkie artykuły, wywiady a propos tego, co się dzieje, to wieszczono koniec gastronomii, zamknięcie, że to się będzie dekadę odbudowywało. Chcę zwrócić uwagę, jak skutecznie gastronomia, właśnie poprzez ten pierwiastek przedsiębiorczości partnerów w gastronomii, powiem, jak szybko znajdowała drogę, w jaki sposób przetrwać te najtrudniejsze okresy i jak szybko z mocą wracać, kiedy ten popyt na rynku wraca i się odbudowywuje. Już nie wspomnę o ostatnim sezonie, który był z punktu widzenia powrotu gastronomii bardzo, bardzo dobry, jeżeli chodzi o rynek. Więc to pokazuje, jak powiem, że polski przedsiębiorca, w tym gastronomiczny, jest w stanie absolutnie się szybko dostosować, jest w stanie znaleźć receptę i oczywiście część się może zamknąć, ale w to miejsce powstaną nowe formuły, nowe koncepty. Być może nie od razu, być może w momencie, kiedy ten krótko-średnioterminowe zawieszenie czy spowolnienie gospodarcze, powiem, zacznie ustępować, powiem, to zobaczymy rozkwit tego. Także ja bym powiedział tak, w trudnym okresie widać, kto z kim jak pracuje jako partnerzy. My jako Makro bardzo dobrze przepracowaliśmy ten okres czasu covidowy, gdzie pokazaliśmy to partnerstwo w trudnym dla gastronomii okresie. I myślę, że to jest to, co później procentuje, kiedy już wszystko wychodzi na właściwe tory. Pod tym względem spodziewam się, powiem, że mogą być indywidualne bankructwa, zamknięcia, ale całościowo rynek wróci w dobrej formie z tego wszystkiego.
A jak wy widzicie swoją rolę w tym sektorze HoReCa w nadchodzącym czasie, w najbliższych latach? Bo rozumiem, słuchając pana, że to zaangażowanie się zwiększy, skoro te perspektywy są dobre w perspektywie długoterminowej dla sektora HoReCa.
Nasze zaangażowanie to jest tak, przede wszystkim Przede wszystkim mówiłem o partnerstwie, o wsparciu dla gastronomii. Cały czas inwestujemy również w wielkość sił sprzedaży, które pracują z gastronomią, co jest jakby potwierdzeniem naszego przekonania co do potencjału samego sektora. Następnie to, co też warto podkreślić, to jest, że nasze rozwiązania wynikające i z transformacji hurtowej, typu zielone etykiety, tak zwany buy more, pay less, im więcej kupujesz, tym mniej płacisz. To też to jest element, który również jest w stanie gastronomii pomagać z punktu widzenia tak zwanego food costu, zarządzania kosztem, który jest kalkulowany do przetwarzania finalnych posiłków. To, co również jest bardzo istotne, to jest, że w obszarze gastronomii bardzo jest duży udział marki własnej po naszej stronie. Marka własna z naszej strony to jest kombinacja jakości, samej wartości w bardzo dobrej relacji do ceny i którą bardzo docenia nasz bezpośredni odbiorca, czyli klient gastronomii. W związku z czym to też jest element, który cenowo jest konkurencyjny w naszej ofercie przy zachowaniu bardzo dobrej jakości. I to też jest odpowiedź na to, jak w trudnych czasach, pracując bardziej z marką własną, jesteśmy w stanie przez ten okres przejść. No i wreszcie kwestia elastyczności, jeżeli chodzi o same warunki współpracy, jeżeli chodzi o płatności, rozumienie jak gdyby sytuacji indywidualnych klientów i przy jasnych warunkach, przy jasnej relacji, przy jasnych regułach wspieranie klientów również w tym momencie, kiedy mogą mieć większe problemy z przepływem.
Właśnie trochę pan uprzedził moje następne pytanie, bo chciałem zapytać o szukanie tej efektywności we współpracy z Horeką. Czyli rozumiem, że tutaj chociażby większy nacisk na markę własną to jest coś, co gdzieś będzie rozwijane.
On już jest duży, ale to jest sprawdzone rozwiązanie.
Mhm.
To jest to rozwiązanie, które sprawdzało się również w okresie COVID-u, więc to jest rozwiązanie na trudne czasy, więc tego się będziemy przytrzymywać. Plus dodatkowo to jest oferta narzędzi cyfrowych dla gastronomii, które też mocno zostały rozwinięte i przeniesione na zupełnie inny poziom w okresie COVID-u. Mówię o wsparciu, jeżeli chodzi o budowanie widoczności gastronomii, narzędzie rezerwacji czy narzędzie zbierania zamówień od klientów ostatecznych w gastronomii. To są narzędzia, które oferujemy w bardzo, bardzo korzystnych warunkach, które jednocześnie tworzą pewnego rodzaju ekosystem wokół klienta, w którym on jest w stanie konkurencyjnie na tym rynku się poruszać. Przypomnę, że w przypadku w okresie COVID-u bardzo szybko trzeba było się przestawić na to, żeby można było robić dostawy do klientów docelowych.
Gdyby tak w dosłownie trzech zdaniach miał pan powiedzieć, czego klienci dzisiaj horekowi gastronomiczni oczekują najbardziej od Makro, to co by to było?
Myślę, że oczekują elastyczności, To o tym wspominałem w kontekście warunków płatności często. Oczekują przede wszystkim stabilności asortymentowej, co w kontekście przesileń w łańcuchu dostaw nie zawsze jest tak oczywiste na rynku, więc mogą pojawiać się okresy, kiedy to jest wystawione na próbę, więc ta stabilność asortymentowa zarówno w sensie definicji tego asortymentu, jak i dostępności na półce bądź w dostawach jest istotna i stabilności cenowej czy atrakcyjności cenowej, bo na koniec dnia z czym się muszą borykać, to jest z kalkulacją, jaki jest koszt indywidualnej porcji, którą serwują klientowi i jak uciągnąć wózek podniesionych kosztów energii i siły pracy.
Tak, to prawda. Panie prezesie, mówił pan o tej luce, która może powstać, że część restauratorów no niestety zakończy swój biznes, ale wejdą następni na ich miejsce. Czy realnym pana zdaniem scenariuszem jest to, że mogą to być na przykład sieci handlowe, które coraz częściej rozwijają jakieś koncepty typu kafe albo tym podobne, no bo szukają gdzieś nowych pól działalności. Pana zdaniem to realny scenariusz?
Sam trend nie nowy, bo widzimy doskonale, jak powiem, że coffee corner, czy kącik właśnie kącik z kawą, czy z hot dogiem, czy jeszcze z czymś, czy przez wiele lat rozwój w przypadku tego, co gastronomicznie stacje benzynowe oferują, to jak gdyby to nie są w żaden sposób nowości. Tego może być więcej jeszcze innowacyjności. To nie zabierze rynku, jeżeli chodzi o rynek restauracji. Może mieć jakiś wpływ na tak zwany fast food czy street food częściowo, natomiast jeżeli konsumpcja na zewnątrz będzie trendem rosnącym w długim okresie czasu, to to będzie część komplementarna do tego, jak cały rynek się rozwija. Nie sądzę, że to będzie jakieś mocne przesunięcie. Poza tym to jest ta część, która jest bardziej skorelowana z impulsem i z tak zwanym food on go, który też od długiego czasu jest, więc tu bardziej się spodziewam jakichś nowych innowacji, nowych rozwiązań niż przesunięcia rynku w ogóle w tym kierunku.
To na koniec jeszcze zapytam o inwestycje Makro w ogóle we wszystkich obszarach. Najbliższy rok, najbliższe miesiące, to jakie obszary pod względem inwestycji, w co będziecie inwestować, gdzie chcecie być silniejsi?
Inwestujemy w cenę, po to, by była atrakcyjna przede wszystkim, jeżeli chodzi o naszych klientów w obu filarach, i handlu detalicznego, i gastronomii, bo jeżeli to jest trudny czas dla naszych klientów, to jest również trudny czas dla nas, bo jesteśmy w tym razem, więc inwestycja w cenę przede wszystkim. Druga rzecz to jest, inwestujemy również W naszą infrastrukturę, bo infrastruktura jest dostosowana do również potencjału poszczególnych rynków i mam na myśli tutaj przebudowy hal pod kątem bycia skuteczną, efektywną organizacją multikanałową, gdzie udział dostaw w całości obrotu naszych hal jest coraz większy i to wymaga też inwestycji z naszej strony, aby do tego dostosować. Oczywiście to jest sekwencja inwestycji w zależności od potencjału danego rynku i wyczerpania naszego dzisiejszego modelu.
Czyli rozumiem, że inwestycje w rozwój szybkości operacji, czy też ewentualnie powiększanie powierzchni.
To są powiększanie powierzchni, ale remodeling powierzchni i z punktu widzenia asortymentowego, i z punktu widzenia udziału poszczególnych kategorii i sposobu organizacji również pracy, tak aby hala skutecznie była w stanie obsłużyć na właściwym poziomie serwisu zarówno klienta, który się pojawia w hali w modelu cash and carry, jak i tego, który składa zamówienia i do którego dostarczamy nasze dostawy.
Czyli ta elastyczność, która tutaj podczas naszej rozmowy padła kilkukrotnie, to jest ten klucz, ta rzecz ważna, która gdzieś tam też musi nieustannie być poprawiana, aby ta obsługa była szybsza i bardziej efektywna, jak rozumiem, prawda?
Absolutnie tak. Elastyczność, dostosowywanie się, pokazują to nasi klienci, również my to pokazujemy.
No i mamy nadzieję, że ta efektywność i ta elastyczność będzie rosła. Dominik Branny, prezes zarządu Makro Cash and Carry, był Państwa moim gościem. Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A z Państwem już się żegnam. Widzimy się niebawem. Zaglądajcie na nasz kanał YouTube'owy i koniecznie subskrybujcie go. Zaglądajcie też na nasz portal www.wiadomoscihandlowe.pl. Michał Kokoszkiewicz, do widzenia.